Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nexus Gravity Gaming, a oto trzeci odcinek w świecie Guild Wars od strony Asur. Temat tego odcinka: na polowaniu i w poszukiwaniu przeznaczenia.
So, what should we do in case of a Golem uprising?
Impossible.
W poprzedniej części Guild Wars mogę śmiało stwierdzić,
Sedition inhibitor prevents any insurgent behavior.
And if someone determines a way to suppress the inhibitor?
że w każdym momencie, kiedy chcieliśmy przejść fabułę, wystarczyło tylko przechodzenie fabuły, robienie misji głównych, czasami bonusowych, zabijanie mobów
Then we die or we bow down to our new god.
Target reassignment.
i doświadczenie jakoś samo wskakiwało. W Guild Wars dwa jest to już o wiele za mało. W tej części Guild Wars mamy o wiele więcej poziomów. Przypomnijmy awans z dwudziestego do osiemdziesiątego. Dlatego jesteśmy zmuszeni trochę się namęczyć. Wybieramy się właśnie poza Rata Sum i rozpoczynamy naszą przygodę w Metrica Province. Jak zauważyliście na dole na początku, znajdują się tutaj także waypointy, wisty i nie-, nieodkryte punkty zainteresowania. Ponadto niebieska strzałka w górę były to skill pointy, a żółte serca norm-, e, specjalne zadania, które wymagają realizacji. Na razie podej-, podążymy za naszym przeznaczeniem i porozmawiamy z technikiem Penem.
Welcome to Metrica Province. You'll find private laboratories all over where our crews work on dangerous research, and we pay the price for excellence. Labs need to be carefully maintained, but I'm sure that's not news to you. We see a fair bit of interference from the Inquest. They're envious of our advances and covet our research materials. Our researchers could use someone with your talents. On your journey, you may also encounter nefarious events in the world. Don't let these opportunities pass by you. Jump in and help! As you gad about, you'll encounter our Magi-Matter transportive devices, more commonly known as waypoints. They're mini-gates that, for a trivial fee, transport you across great distances. They're the second most convenient way to travel next to our gates. In the vast wide world, a plethora of challenges await you, some more demanding than others. Watch for the special ones, because they'll give you an opportunity to increase your skill and exceed your own limits.
No dobrze, kochani, to ruszamy. Zanim ruszymy, na początek mały łyczek indiańskiej wody i lecimy. Kurczę. Trzeba będzie się lepiej nieco uposażyć przy pierwszej okazji. Hmm.
I pojawiło się nam pierwsze zadanie. Wesprzyj badania golemanckie Doli. Eksperymentuj na śpiących golemach. Bierz udział w szachach golemów sterowanych. Zbierz informacje. I wyłącz panele energetyczne. Łojć? Chyba nie tego się spodziewałem.
Four, four, six, explosive in five, four, one. This has been a test of the Golem evacuation system.
Dobra, niemiła niespodzianka. Myślałem, że ten pieron będzie działał normalnie.
Manual reboot required.
Eee. Coś mi moje golemanstwo nie poszło. Tym razem, ponieważ nie mamy mnichów, wskrzeszać może każda postać. No, żyjesz, żyjesz. To zaczynamy. Spróbujemy wyłączyć agresję. Załaduj dynamo.
Damage sustained. System integrity compromised.
O! Udało się. Ruszył gnojek. Dobra. Ruszamy dalej. Kolejny eksperyment. Spróbujemy inaczej. I have think that out. Invert the mood matrix. I tweak the multiplate polarity.
Calculating efficiency. Please wait. one thousand four hundred seventeen errors.
<laughs> Okej. Tysiąc ponad przeciążeń narobiłem. Brawo dla mnie. Załadujmy serwer. Odwróćmy matrycę nastroju.
Calculating efficiency. Please wait. one thousand four hundred seventeen errors.
Fajna muzyczka.
O, właśnie punkt zainteresowania nam skoczył przypadkowo.
My idea is far ahead of you. Apparently, you're to go lose the competition.
Naprawcie go tutaj, bo męczyć się z tym gnojstwem nie mam zamiaru.
Ready to show them what they're missing?
Am I ever?
Z przodu mamy kontrolę, radiokontrolę golemów. Zobaczymy, co to jest. Czuję, że może być fajna zabawa. Ojć. Mm, mm, mm. Aha. To na tej zasadzie to działa. O kurde. A nie, wygląda na to, że muszę się zwrócić bezpośrednio w stronę golema, żeby go zaatakować. O. Prawda, zostałem pokonany, ale dostałem coś w prezencie. Mm. Mhm. Za każdy quest dostajemy ponadto nagrodę. W tym wypadku dostałem czterdzieści pięć brąz monet. Nie jest ona jakoś imponująca. O. <clears throat> Ha. Ale na dzień dobry jest lepsza niż nic. Przepraszam, indiańska woda mi zaszkodziła. Dobra.
Uh, what is it now?
Wow, to sobie wymyślili.
Our profiting visibility is work, but I am certain it could be perfected with your further input, perhaps over dinner.
Dobra, zastanówmy się, jak się tam wdrapać może na spokojnie.
Yours in science.
Pochylnia wydaje się dojść, żeby mógł po niej wbiec. Ale już pod nią nie jest tak wesoło. A? Psa. A?
Co prawda z drugiej strony wyszedłem, ale chyba to nic nie będzie przeszkadzało. To lecim. I ciśniem, bo skiśniem. Nie mówcie, że to jest jeszcze nade mną. Wygląda na to, że tak.
Power core unstable. Explosion in five, four, three,
Dun, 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 dun. Nie ma. Trzeba szukać gdzie indziej przejścia. Dobra. To powoli, jak to się mówi, zaczyna być irytujące. Nie wierzę, że to może być aż tak, ale trzeba spróbować. Trzeba spróbować dlatego, że no już nieraz się przekonywałem, że to, co wydaje mi się najbardziej takim absurdalnym rozwiązaniem, jest tym najlepszym. A, a rozwiązanie okazało się być prostsze niż mój mózg śmiał to w ogóle pomyśleć. Łyk indyjskiej wody. Dzisiaj prawdopodobnie nie zrobimy całej mapy. Zrobimy po prostu kilka zadań. Przy następnym filmiku ruszymy dalej do przodu. Metrica Province jeden na dziewięć. No. Wiecie co, kochani? Chyba wam teraz pokażę. W ostatnim filmiku mi się nie udało. Dlaczego nie skracamy sobie drogi? Cel, pal.
Help! I don't have long.
Miałem minimum szczęścia. Podejrzewam, że gdyby to było odrobinkę wyżej, to musiałbym albo czekać, żeby ktoś mnie łaskawie wskrzesi, <sighs> albo obudzić się w najbliższym waypoincie.
What's simple?
My golem recycles all exerted energy back into power for its own use.
Kolejny punkt zainteresowania, widoczny dobrze na mapce.
Endless energy.
Waypoint odkryty.
Ha hum. Endless energy may win a golem battle or two. One blow with the magic information over.
Dobra, kochani, na minutkę wstrzymam nagranie. I za sekundę jestem. Witam was ponownie, przepraszam za przerwę w nagraniu. Potrzebowałem, nazwijmy to, minutki dla siebie. Ruszamy dalej. Zrobimy drugie serduszko, a później poruszymy się do przodu z fabułą w ślady Snaffa.
I have an amazing opportunity cannot pass up.
Never capitulate!
Trust your instincts. Sign up with the Inquest today.
Trust your instincts. Sign up with the Inquest today.
Your road to greatness starts by joining the
Do you desire unrivaled power? Speak with me if you're
I have an
Your road to greatness starts by joining the Inquest. Do you agree?
Możesz ty gnoju.
Trust your instincts. Sign up.
Zapytacie się...
I knew I'd achieve this.
Jeśli... Zapytacie się mnie pewnie, czemu moja postać
Sign up with the Inquest today.
nie używa y, żadnych
Desire unrivaled power?
Your road to greatness starts by joining the Inquest.
y, innych umiejętności.
Do you agree?
Bo dlatego, że czwórkę i piątkę muszę jeszcze odblokować. Na co dzień jest tak też z normalnymi umiejętnościami, że muszę je wcześniej poodblokowywać. No i się zaczyna. Po raz drugi.
Today.
Całkiem szybko zszedł. O, proszę, mały prezencik.
I have an offer for you.
Your road to greatness starts by joining the Inquest.
Frosted Sea. Prawdopodobnie go nie mam.
Agree?
Dlatego zaczekamy. Ola Boga!
Trust your instincts. Sign up with the Inquest today.
Dobra, leży. Natomiast jeśli o to chodzi, co ja wam mówiłem o barwnikach, w tej części Guild Wars nie mamy już gotowych wszystkich barwników. Mamy okazję poodkrywać różne barwniki. Oczywiście to nie jest tak, że nie mamy żadnych. Mamy pokazany starter dye. No a z czasem odblokowujemy kolejne po prostu. W tym wypadku ten barwnik przerzucę na moją lepszą postać.
Trust your instincts. Sign up with the Inquest today.
Jakoś pragnę w jej rozwój więcej włożyć.
Excelsior.
I have an amazing
Aha, kolejny źle działający. Leży. Leży.
I have an amazing opportunity that you cannot pass up.
How interesting.
Come, talk with me.
Kolejny.
Do you desire unrivaled power? Speak with me if you're interested.
No już troszkę mało mi brakuje do osiągnięcia poziomu.
I have an amazing opportunity that you cannot pass up.
Hmm.
Come, talk with me.
Chyba mogę to chwilę policzyć.
Unrivaled power? Speak with me if you're interested.
Kurczę, nie udało się.
I have an amazing opportunity that you cannot pass up.
Przykro mi. No i chyba Do parteru. Tu gdzieś był Inquest Recruiter. Zginął. Super. Wygląda na to, że musimy nauczyć trochę smarków.
Do you require my assistance?
Trust your instinct. Sign up with the Inquest today.
Mały bohater. Za chwilę odblokuje nam się umiejętność czwarta.
Trust your instinct.
Blow Torch.
Sign up with the Inquest today.
Wybuchowa latarnia?
My crew is on the verge of a breakthrough. Zero tolerance!
Dobrze. Przenosimy się tym razem do naszego zadanka.
Trust your instinct. Sign up with the Inquest today.
You there, listen.
Ciężkie rękawice, a to trzy do conditioning damage. Nowością w tej grze jest karma. Na razie nie będę się o niej wypowiadał, nie rozgryzłem jej jeszcze. Jeśli ktokolwiek ma jakieś o niej lepsze pojęcie, proszę o napisanie w komentarzach. Wiem tylko jedno, zdobywa je się przykładowo za, ją się za odkrywanie mapy. Zdobywa ją się też za zadania. I można za nią zdobywać inne przedmioty. Jednakże za wszelkie inne dodatkowe informacje będę bardzo wdzięczny w komentarzach. Zaczynamy. W drodze przeznaczeniu. W ślady Snaffa. Łyk indyjskiej wody.
How about now, my little long-eared cherub? Is it working now?
Not at all. And find another endearment. Cherubs are fat baby humans with freakish wings.
I knew that, sweetheart. I just didn't know you knew.
Time's almost up. If you can't show the judges something soon, you'll be disqualified.
Hmm.
Panic time! Our massively impressive golem isn't working, and the judges are waiting. It functioned perfectly back in the lab. I'm at a loss. Having the best pilot and the best pilot golem interface won't matter if it just stands there. I was sure we'd win. Snaff was a golemancer, after all.
Let me take a look. I know this baby like the schematics were tattooed on the inside of my eyelids. Every time I blink, it's a review session.
Well, there's your problem. The MiG's capacitors are missing. Someone forgot to put them in.
That's your job, Kaz. I pilot, you maintain. It's a good thing I love you so much, because I love you a little less each time your scatterbrain sets us back.
Okay.
I love you too, my dulcet-toned honey viper. But I put the capacitors in. Someone must have swiped them, because I would not forget. Not after your last cheerful chastisement.
Pitch woo on your own time. We must have left the capacitors in the Hydrone Unit Lab staging area. Hurry! Retrieve those capacitors at once!
Aha. Trzeba zdobyć części do golema.
Sure, I've heard of Snaff, but I still don't get why he gets a whole prize named after him.
To lecimy.
Because he was one of the greatest geniuses who ever lived, you empty-headed homunculus. He revolutionized golemancy. He blazed trails so brilliant, most people can't even see his footsteps, let alone follow in them.
So, friend of yours, then.
Inquest i wszystko jasne. Wyglądają na jakichś sabotażystów.
Hey! Stop right there, you pusillanimous pinheads! That's our stuff!
Was your stuff. Now it's ours. But don't worry, we'll leave you a beating in exchange.
Jacy śmiali.
Invigorating!
Zobaczmy, co daje nam elitarna umiejętność. Kurde, poddaj się wreszcie.
Why won't anyone help me?
Aha. Będą problemy.
Enough! Cease and desist all hostilities. Now, what's going on here?
These Inquest poltroons snuck into our work area, sabotaged our massively impressive golem, and stole our equipment.
Calumny and slander! We were called in to consult on a Snaff prize entry, and when we did, this blackguard attacked us.
Now, now. Things get heated when a prize is on the line. Let's all just calm down, count to ten, and get back to work. No harm done, eh?
No harm done? They vandalized our workspace and our MiG.
That is a serious accusation. On behalf of the Arcane Council, I suggest you file a complaint after the contest is over. Off you go now. Off!
Hmm.
Enjoy those capacitors. And good luck. You're going.
Kolejny przemądrzały.
Taki sam mi się trafił, jak grałem wojownikiem w Lion's Arch,
I was thinking about joining the Inquest. They never let morality get in the way of progress.
I'll
ale już go nie ma.
They'd never take you.
install them and we'll be ready to go.
You know what morality means.
Sprowadziłem go z tego świata.
Hey, you fixed it! Nice work. Now we can show off our improved Golem to Pilot interface. It's not as splashy as some entries, but it's revolutionary. The Snaff Prize is as good as ours.
Not if we don't hurry it up. They're waiting now. So get out there and strut our stuff.
Out of my way. We've got a prize to win.
Behold, a revolutionary leap forward in golem-to-pilot interfacing. The massively impressive Golem. The biomagical psionic mind link is two-way, instantaneous, and uninterruptible. Our pilot doesn't even need hands. She just has to think, and the golem responds. No more specialized training or hours of practice. Just hop in, think, and away you go.
Very impressive. How did you handle the problem of feedback? Every time I've tried something similar, the pilot's brain got fried.
Our breakthrough in golem interface dampening technology keeps the user's mind safe from harm.
Well, it's not as eye-catching as Teo's floaty Griswirl, but your MiG is quite impressive.
Mhm.
I've seen enough, Counselor. Our choice is clear. The invention that best embodies Snaff's legacy is the College of Dynamics MiG.
I quite agree. Seamless integration of machine and user has been an unachievable goal until now. Well done. As far as I know, only the Inquest has ever had any success, and they have to brutalize sentient beings to achieve it.
That was the most difficult challenge we faced. False modesty aside, our work here represents a quantum leap forward in golemancy.
No to zdrowie. Napijemy się za wygraną.
Which is why, on behalf of the judges, I'm pleased to award Hronk's crew the Snaff Prize. Let's all... By the eternal alchemy, what's that thing doing now?
Hronk, we have a problem.
Something's definitely wrong in there. Doxa, what's going on?
It's not responding. It's malfunction. I mean, error. Arg! What's happening to me?
So the winning entry was a crazed counselor-killing golem. Well, if we disqualified every potentially lethal entry, there'd be no contestants left.
But the MiG was sabotaged. Our entry was tampered with. I don't know why, but the Inquest...
Stop right there. Every time a stasis servo slips a gear, people blame Inquest saboteurs. I'm sick of it. You just took the S N A F prize. Learn to win gracefully. Instead of finding scapegoats for your own inadequacy, you should be tracking down and dismantling that amok golem you unleashed.
And when you do, I'd love the chance to study it. Impressive work. Right on up to the point it started smashing things at random.
That will soon be rectified. Back to the lab, crew. We can track the MiG from there. With a bit of luck, we can stop it before it does any serious damage.
Zadanie wykonane. Wpadnie jakaś nagroda? Wpadnie. Zestaw do wy- e, rozbioru przedmiotów. I teraz pytanie, jakie rękawice? Pierwsze.
Completion leads to satisfaction.
No i od razu je ubieramy. I już pancerzyk pełniejszy, bo mam rękawiczki, których mi brakowało. Brakuje tylko już jakichkolwiek naramienników do kompletu pancerza. Dobrze, sądzę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Jak widzimy, pancerz jest już pełniejszy. No a dodatkowo pokażę wam taką pewną ciekawostkę. Guild Wars... Hmm... Nie, kurczę, gdzie to się patrzyło tylko? O! Weapon Skills. Guild Wars przewiduje, że każda postać może korzystać z różnych broni, ale do tych różnych broni są przewidziane już niestety i ich zestawów z góry określone skille. Oto przykłady. Pistolet dla głównej ręki ma trzy umiejętności, dla drugiej dwie. Strzelba ma y, pięć różnych umiejętności. Y, dla tarczy są dwie defensywne i dla harpunu. Z tego wyda- wygląda na to, że inżynier, ponieważ miałem wgląd już w kilka innych postaci, posiada najmniej wariacji przy użyciu broni, wariacji pośród skilli możliwych do wykorzystania. Slot skills odblokują się później. Są to różne umiejętności leczenia, yy, przydatności i umiejętności elitarne. Ze względu na to, iż yy, grałem w betę, ponieważ odblokowałem ją sobie, posiadam odblokowaną elitkę, ale nie mogę jej włożyć, ponieważ zastosować ją będę mógł od trzydziestego poziomu, a ta elita to Wilk Mgieł. Dobrze? Tak więc dziękujemy wam bardzo. Z Larkiem. Życzymy wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym, czwartym odcinku w poszukiwaniu golema.
One